Tu jeszcze. W ogóle plus 400 punktów krwi tam jest, widziałaś?
Tak.
Cześć, witamy w nowym trybie 2 na 8.
Tak, i ja bym miała propozycję, żeby też w lobby pokazać. No o teraz te nazwy to są po prostu super.
Teraz już w ogóle nic nie widać. Hit.
Żeby w lobby pokazać, jeżeli chodzi o to, jaką wybieramy klasę i do tego mamy jakby perki.
Ale czy ta mapa jest 2 razy czy 3 razy większa, czy nie?
Ja chciałbyś, pewnie będzie mniejsza.
Kot mi się czaska piłką, także przepraszam za galop, który słychać.
Mhm. Bo to jest tak, że wybieramy daną klasę, na przykład ja medyka, no i mam jakby już a z automatu przydzielone takie 4 perki do tego, nie?
Zgadza się.
Ile 8 genów trzeba zrobić?
Cztery klasy są po prostu.
Co to teraz? Oko się pokazało, co to znaczy?
Nie wiem, na coś widocznie jesteśmy, tak?
Mhm. Są tu jacyś killerzy?
Boże, no właśnie ciekawe jacy w ogóle.
Anka jest, bo ją słyszę.
Ale ta mapa nie jest większa ani nic, czy jest?
Nie, no wątpię.
No to 8 genów do zrobienia jak na ścisku, tak?
<laughs>
Jakich jest chyba 3, no ileś naście.
Szkoda, że nie możemy mieć latarek, nie?
Aha, ja szybko chodzę na kucąco.
O, <laughs> jak noob. <laughs>
O, widzicie ją teraz?
Tak.
To mój perk zrobił. Mhm.
Czy to jest w jakimś w ogóle stopniu trudne?
Ile tych genów mamy zrobić?
Jest Billy z nią.
O Boże. 8 niby, a nie 10 miało być?
8 genów mamy do zrobienia.
No dobra. Dobra, goni się ona.
Dużo geny posrane po całej mapie, nie?
No zobacz, ale jak się będzie gonić killer 2 na jednego surwa, no to jak? Hit. Przesada trochę.
Widzę Billy'ego. Nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Jestem koło małego drugiego.
Widzimy ich, ona idzie do nas jakby.
Kim ty w ogóle grasz?
A da się kogoś... Kim ja?
To jesteście tak Claudette tutaj ze mną, czy co?
Ja jestem Claudette, zielona kurtka nowa.
Ja sobie kupiłam kurteczkę.
Okej, czyli to ty.
Mhm.
O, przyszła dziweczka.
Mhm.
Boże, ten mob. Przyszła z killerem.
Nie.
Śmieszna jakaś. A ja mam w ogóle czwarty perk zablokowany.
Tak, bo tam czytałam przed chwilą to, ale tego nie zrozumiałam. Jakby trzeba coś tutaj chyba porobić, żeby dopiero się nam odblokował. Teraz my jesteśmy chyba dla nich widoczni, mi się wydaje.
No super.
Ale patrz, jest skrzynka, można ze skrzynki coś wyciągnąć.
No właśnie. A skrzynek jest dużo na mapie niby. No ale ten Billy... Za każdym razem te gena zrobimy, to nas widać chyba.
No to spoko, nie? Tam na chwilę.
Idę jej pomóc.
Dobił. Batsy i jakby mamy pokazane, jaką ma klasę wybrał, jakie ma do tego perki.
Tak.
Coś tam było, że zostają włazy jakby trzy, jak zostaje...
Trzy włazy. Trzy wejścia są. Mam dość tego dźwięku.
Ciężko jest im.
Im jest ciężko, tak. Tak naprawdę nie wiedzą, za co się zabrać. Tych genów powinno być 10 do zrobienia.
Myślisz? Ona ma latarkę, kisnę.
Ona będzie leżeć chyba, wiesz?
Latarę ma.
Ja jej nie pomogę w żaden sposób. Mhm.
Przepraszam, ale gdzie? Co tu się stało? Co to jest? Aha, to się tak... A jest totem?
Boże.
Jak długo?
A czemu tak teleportują do tej klatki? Głupie to jest. Trochę jak Silent działa to.
Mhm. Gdzie ta łowczyni jest?
Koło mnie, koło małego.
Mhm.
Teczkę sobie wylosowałem, kisnę.
Jeden gen nam został.
Mhm. No to tu jest koło was, czemu nie robicie?
No ja robię.
No dobra, nie wiem, niezainteresowani w ogóle oni są. Troszkę większe są te mapy, takie jakie były kiedyś, mi się wydaje, wiesz?
Może powinno być 2 na 6. 2 na 6 może powinno być.
Nie no, powinno być więcej genów do zrobienia po prostu. 10. Chyba, że po prostu oni są tacy, wiesz, że trafiliśmy na takich, którzy nie za bardzo sobie radzą.
Czasami sobie w czwórkę nie dajemy rady z jednym, nie? Ciekawe co teraz jak skończę, nie? Oni idą razem. <laughs> Ile bram? 3 bramy. Okej.
Trzy bramy, trzy włazy. O, mam animację otwierania w końcu.
Tak, już naprawili.
On zaraz mi przejedzie pewnie.
Oni idą do jednej bramy. Mhm.
O, tutaj leci. Mhm.
On ją jebnie. Nie.
Musiałem odbiec. To mimo, że na sam koniec już. Dobra, otwórzcie. Dużo nie zostało. O Boże. Pan nie trafił w nikogo, kisnę. A moje jak zwykle gada głupoty.
Co gada?
Bloody hell. Lol. Kisnę.
Mhm.
To wszyscy biegniemy.
Fajnie.
A tą listę trzeba przewinąć tu aż. Dobra.
Mhm, uciekłam.
I tak zwykle gdzieś była gdzieś indziej, tak?
Nie, chowałam się tam, bo ona była ranna i czekam, aż ona wyjdzie i wyszliście wszyscy oczywiście, nie?
Chodzi, czy była ranna jakaś ona. Hit.
A z tej klatki to nie jest tak łatwo wyciągać, bo... O, zobaczymy, jak ta mapa. Czerwony las. Z dziadkiem tu jestem.
Chodź, tu pomóż. Może jeszcze elf tu jest i Fęk, i Mek, i wszyscy w piątkę.
Jaki L. A ja jestem kto? Zwiadowca mam jakieś wybrane.
No to tak ja. Masz sprint.
Kurde.
Dzwonek, tak? Mhm.
Dostał w łeb. Mhm.
Dzwonek i traper.
Tak? <gasps> Fuck. No i widzisz, teraz jestem 2 na 1.
Jak 2 na 1, jak tu jest dzwonek u nas.
Okej. No to już będą bardziej tacy.
To już będzie ciekawie.
Fajny ma strój, przepraszam. Fajny ma strój traper, taki jakiś świecony. Robi z domku, jak po schodach się schodzi na dół, robi... <gasps> Aha, on mnie zdeptał! No aha, no tak.
Opóźniony krzyk.
Bo do tej klatki trochę leciałam, nie?
Nie po drodze mi to jest, ale idę. Od gena ją wziął, przecież nie wierzę w to. No zdupiaj, Kate, bo mi blokujesz, debilko.
No to już chyba nie będzie takie easy peasy.
No wszyscy blokują.
A wychodzenie z klatki? No! Na pewno lepsze niż Aha.
Bezpieczny ratunek to ma być, tak? Czy co to ma być zadanie?
Tak, tak, tak. Chyba. Nie wiem, czy jest tam napisane bezpiecznie, czy wyciągnij po prostu z klatki.
Nie zaliczyło mi, więc dlatego pytam.
To poczekamy jeszcze chwilę.
O tak. Bezpieczna.
Dobra, to idziemy po nie. Masz latarkę, nice.
Boże, no znalazłem, kurde.
No i to jest traper już, nie? Mhm.
Dlaczego nie słuchać jego serca nagle? One się tak wysypały wszystkie.
I dzwonek jeszcze mi się pojawił. Super.
To już można się
Ale dzwonek przynajmniej go zablokował pod paletą i nie mogli się ruszyć. Bo dzwonek był ugłyszony, a traper chciał ją niszczyć. Idą za mną. Idą za mną.
Idą do mnie.
Jedna.
Idzie do was, traper. Mhm.
Tak, wiem, widzę. Mam pośpiech po wyciągnięciu kogoś z klatki.
Nie, masz sprint w ogóle, wiesz?
Aha, czemu?
No bo taki mamy perk w tej klasie.
Ucieczka z tego i 1 na 4, dobra.
Idzie u mnie.
Cholera jasna. Mhm.
No nie powinno mnie to dotknąć.
Mhm.
Ale latarka tutaj nic nie daje, tak? Czy co?
No nie, no bo jak? Jedynie go możesz oślepiać, jak...
Właśnie go oślepiłem.
Boże, oni się drą wszyscy naraz.
Boże, jakieś deptanie znowu być.
Ale ile ich jest? Nie ma kto wyleczyć w ogóle.
Boże, jak to wygląda, jak się wisi. Ty wisiałaś już? Wisiałaś.
No w tej klatce siedzę, nie?
Kuźwa, same żółte te latają po mapie. Kisnę.
To ty?
No, to ja.
To dobrze. To nie będzie tak łatwo. Najgorzej jak się zapętlimy, wiesz. Mhm.
5 genów jeszcze. Trzecia, tak, dobra. Aha.
Umarte. Po drugim? Było?
Ja nie wiem już co to, jak to jest. Jezus.
No, jeszcze ciebie trzeba wyleczyć. I to już...
No, aha.
O! O!
Jasne.
Boże, weszłam tam zamiast niej, zbaczyło się. No ale dziołcha!
No albo mi leczycie, albo nie. Odejdź.
Trzeba się podzielić tym.
Boże.
No gdzie idziesz?
To przecież nie da się w trójkę leczyć.
3 na 4 został.
Pewnie, ty zrobisz zadania, ja co?
Kurwa, dzwonek tu jest.
Maksymalnie. Idę do babki, co robi gena. Aha, to dziadek. Przepraszam, dziadek. O, jeszcze dzwonek tu jest potrzebny do szczęścia. On ma ten strój, co ja im grałem ostatnio.
Taki ptakowy, nie?
Śmieszny. Hmm?
Nie jest proste.
O! Mhm.
Aha, wyciągnął go ktoś od razu, dobra. Nie, tamci musieli być po prostu nieogarnięci, a jak się trafi na takich dwóch hardych killerów, co nas na przykład w meczu w minutę roznoszą, to nawet tutaj nie mamy szans w ósemkę.
O Boże. Najgorzej, że nie można latarką ratować. O.
Mhm.
Boże.
Dwa tylko można mieć i się umiera. To ja umrę, jak mnie teraz zrobią.
Tak daleko ją wypieprzyło gdzieś. Nie, wszyscy, nie. Większe są te mapy, dużo większe.
Tak?
Dobra. Tak, bo biegnę, biegnę i biegnę i...
Aha, skrzynka, Aleksa jeszcze.
Ono ma niby szybsze leczenie dzięki niej, a idzie to tak wolno, że dajcie spokój.
No spoko, tylko że dzwonka nie pokazuje, nie? Jak aury.
Aha. Idź, ściągaj szybko.
Tak. Czemu on już umarł? A był chwilę w tej klatce.
No idzie tu już. Lepiej, żeby się nie dał walnąć. Idzie do nas. Jest dramat.
Dzwonek przyszedł do mnie. Ale zadanie zrobiłam.
Mhm.
Ale ja widzę ciebie.
Gdzieś nie pójdziemy, to... No właśnie, to są oni. No i umarło, tak? Nie. Nie mam.
Ja też właśnie tego nie rozumiem. Dlaczego niektórzy umierają szybciej. No ja już mam przedupcone, że tak powiem. O fuck me!
Boże, Boże.
Traperowa.
Goferek robi ten.
Mhm.
Boże, wiesz, że to jest daleko?
Bo ona mi się wbija ta klatka. O, chyba nie ma test. Nie, testy są. Wszyscy jesteście w jednej kupie.
Że nie da się przejść.
Mhm. Dzwonek jest gdzieś tutaj, więc uważaj.
No trudno.
Fajna ta klatka.
Dostanę w łeb.
Podoba mi się.
Mhm.
Jest? No zaraz mnie ten cisnie, nie? Ta, bo łazi tam, Jezu.
Oślepiony to był, ale no cóż.
Goni mnie?
Nie wiem.
Tak!
No ja latarką ci nie pomogę nawet, to jest głupie.
Wiem.
Takim pod paletą.
Co to?
No właśnie, i co dalej?
Już są te włazy.
Jak zostaną dwa surwy, to są trzy włazy chyba, tak? Jezu.
Nie, nie wierzę w to.
Nie, no mam dość.
Mhm, on to widzi. Jezus! Nie trafił nimi w dwójkę! Mam dość!
Widzę, jak idą we dwójkę, kisnę.
Boję się.
Nie trafili! <laughs> Jak to wygląda?
<laughs> Kłócą się, które ma mnie wyciągnąć. <laughs> Aha, zostawił, bo musi zdeptać. Aha, idziesz do klatki i umierasz w niej.
Mhm.
No, w ten sposób to jest. No, to ja umarłam teraz.
No to są włazy do trzy teraz na mapie.
Dobra, idę to oglądać, zobaczyć to. O, co to było takie pśtęk? Dobra, cichutko. Mhm. Wait, no. Powiedziała Lalunia.
Nie wiem, gdzie może być właz 3.
Trzy włazy.
Czy te pułapki pieprzone, boję się biegać po prostu, wiesz.
Tak, bo ta mapa jest okropna, jeżeli chodzi. Oni są w dwójkę? Nie, on jest sam. Na lewo. Jest, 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 dawaj, dawaj! Jest, brawo! Emocje.
A tamten?
Goferek szuka włazu.
Już oglądam. Mhm, takie dzinki jest, jak się na kogoś przekręca kamerę, wiesz?
Aha.
Taki dzwoneczek jakby, bo ja na nią patrzę teraz i... A gdzie ona szuka tego włazu?
Nie wiem. Mhm.
Ale ona nie widzi aury włazu, nie?
Nie. No skąd ma widzieć?
Chyba ma perka, że widzi palety. Okna, no to właz też mogłaby widzieć.
Trzy włazy, nie? I patrz.
Nie wiadomo, czy nie zamknięte dwa. No. Jezu, no nie widzi.
Nie, ale te to już było widać.
Nie, to ja nie wiem, co miało być teraz. Roferek. Jak się umiera na tym? Aha, takie coś.
Takie coś, no. Dobra, najważniejsze zrobione.